Zadanie 13. Matura 2017, poziom podstawowy, maj. Dany jest trzywyrazowy ciąg geometryczny. Stąd wynika, że to jest ciąg geometryczny, a my wiemy, że ciąg geometryczny na przykład, no dobra, ogólnie an plus 1, czyli następny wyraz, to jest an razy q. No i z tego wynika, że jeżeli by to podzielić przez an, czyli wyznaczyć sobie po prostu q, no to będzie q to się równa an plus 1 przez an. Czyli można by było powiedzieć, to jest q to się równa następny przez poprzedni. Czyli w naszym przypadku następny przez poprzedni to będzie 6 przez 24 i q to jest 1 czwarta. W takim razie wiemy, skoro wiemy, jak działa ten wyraz, ten ciąg geometryczny, no to wiemy, że 6 razy 1 czwarta da nam a odjąć 1, czyli ten wyraz trzeci, tak? Pomnożyłem 6 razy 1 czwartą, powinienem dostać to. Tylko pytanie, ile a wynosi. No to tutaj 6 razy 1 czwarta to też 6 czwartych, czyli 3 drugie. No bo tu się skraca, są 2, a tu jest 3, czyli mamy 3 drugie. W sumie dodać 1 to się równa a, no bo tą jedynkę na lewą stronę przerzucę, czyli wychodzi na to, że a jest równe, to jest 1,5 plus 1, czyli 2,5, czyli w sumie 5 drugich. Jest taka odpowiedź? Jest. Odpowiedź A.